Pago blizny. Sprawdźmy. Pago glizdy.
Miałeś być z nami.
<laughs> Pago glizdy. Dobra, cio. Jestem dziwakiem, jak nawet nie wiem, kto to jest. To jest ziomek z ekipy Aleshena. Bardzo spoko swoją drogą.
Miałeś być z nami, a wolałeś zaśmiać talent. Jedna z wielu spraw, którym ciężko było sprostać. By zajebać mój, nafaszeruj mnie metalem. Mam za wiele strat, przez to nie mogę się poddać. Pozmieniał nas świat i to chyba jest normalne. Każdy wybrał to, czemu naprawdę chciał się oddać. Zaczęliśmy z planem do zrobienia parę zmian. Czy to moja wina, że nie umiem rezygnować? Kiedyś mnie ignorowali, dzisiaj proszą mnie o zdjęcie. Czasem patrzą na nas jak na obraz psychopatów. Kiedyś mnie ignorowali, dziś nie przejdą obojętnie. Pako to nie koda, tygrys, mam za dużo pasów. Pochodzę z południa, z miejsca, gdzie każdy chce więcej.
Okej.
Dobrze, że znam ludzi, którzy mają spory zasób. Nie byłem doktorem, nigdy nie byłem pacjentem. Mimo plomby w telefonie nie brakuje mi kontaktu. Z nikim nie chcę gadać, wszystko przekładam na Majka. Wjebany do kanału zamiast wszystkie chemikalia.
O kurwa!
Myśli w mojej głowie rozjebane jak mozaika. Same brudne, zimne miejsca bez żadnych promieni światła. Coraz bardziej pojebany i głębiej wejdę do bagna. Kurwa, nie ma takiej rzeczy, co byłaby tego warta. Każdy ma swoje demony, ja moje trzymam na barkach.
Okej, kurwa.
Nigdy nie skończę jak oni wbity za kratami Arkham. Dragi zostawiły blizny wśród myśli, że jest doktorem. Zbyt wiele bliskich osób skończyło na samym dole. Paki zostawiły zyski, ogon wrogów, paranoję. Obiecałem to bliskim, nigdy mnie to nie pochłonie. Nie wszystko, co robimy, to było do końca dobre.
Yeah.
Wszystko, co robiłem, to zawsze wracało do mnie. Nieważne, co robiłem, to zawsze miałem widownię. Wszystko, co robiłem, zawsze było ze mną zgodne. Ludzie mają to do siebie, żeby oceniać pochopnie.
Let's go.
Też mam do tego tendencję, bo wyglądają podobnie. Czasem przydałby się kaftan, nie wiecie zbyt wiele o mnie. Teraz palę się jak nafta, więc lepiej nie igraj z ogniem. Teraz skupiony na zyskach, których nie znajdziecie w aktach. Między nami dystans, nie wejdę głębiej do bagna. Chodzę do niej jak dentysta, zostaję w mordzie jak afta. Słyszałem, co puszczasz pyska, nic z tego nie jest na faktach.
Wchodzę do niej jak dentysta, zostaję w mordzie tak jak afta. Kurwa! Fire! <laughs>
Dragi zostawiły blizny wśród myśli, że jest doktorem. Zbyt wiele bliskich osób skończyło na samym dole. Paki zostawiły zyski, ogon wrogów, paranoję. Obiecałem to bliskim, nigdy mnie to nie pochłonie. Nie dam ci nazwiska, skoro jestem koneserem, bo to chyba jest normalne, ile mam, tyle używam. Ona kiedy wbije, szybko zajmie się deserem, coś pogada, zje rabata, no i wypad. Zaczyna się zabawa, kiedy kostki to nie Lego. Moje ziomy jak od Quebo lepią hasz tak jak Blado. Coraz większe możliwości, nie wiem co ułożę z tego.
Fajne w chuj! Podoba mi się.
Toczę swoje tak jak Diego, ze mną parę głów i niebo. Znowu jestem za daleko i chyba mnie nie usłyszysz. Nigdy nie wrócę do tego, więc powiedz mi, na co liczysz. Lepiej trochę się uspokój, bo widzę, że ledwo dyszysz. Pierwszy dzwonił na policję, a niby był tu najwyższy. Dragi zostawiły blizny wśród myśli, że jest doktorem. Zbyt wiele bliskich osób skończyło na samym dole. Paki zostawiły zyski, ogon wrogów, paranoję. Obiecałem to bliskim, nigdy mnie to nie pochłonie. Nikim nie chcę gadać.
Zajebiste. W chuj fajne. Fajny numer. Zajebiste, podoba mi się.
Myśli w mojej głowie rozjebane jak mozaika.
Podoba mi się. Energia w chuj, fajne. Bardzo mi się podobało to przejście też, kurwa. Ja w ogóle bardzo lubię, jak jest na początku bicik, taki na przykład jakiś spokojny love song, czy coś takiego i nagle się zmienia w taką, kurwa, na kurwiaka takiego. Fajne w chuj, podoba mi się. Podoba mi się. Podoba mi się, widzowie, bardzo fajne.
Nie rymuje się chujo.